Jesteśmy już w Marsaalam, taki mamy widok z balkonu, tam widać morze w oddali. Tutaj po lewej stronie jest centrum miasta, my jesteśmy tak troszeczkę na uboczu. Nie wiem, czy widzicie, ale tam w tle można dostrzec takie małe białe punkty. To są właśnie łodzie, które właśnie wracają z wycieczek do portu. Jest po 8 rano, my sobie siedzimy na balkonie, jemy śniadanko, opalamy się troszeczkę. Jesteśmy ostatnim budynkiem, więc jest tu mega, mega spokój i naprawdę bardzo sobie to cenię, bo w budynkach w centrum zawsze jest hałas, jeżdżą auta, titają, są jakieś sklepy, kafejki, a tutaj się nic nie dzieje. Jest to takie bardzo relaksujące miejsce. No może trochę są nudy, ale mi tego było trzeba, więc jestem bardzo zadowolona. Robisz neny, tak? Kto idzie na plażę? Zrobię Wam szybki unboxing egipskich zakupów, bo akurat Ahmed był uzupełnić lodówkę. Tutaj mamy chipsy, moje ulubione, pomidorowe, sok z guawy, mleko jest w takim opakowaniu. To jest ser feta, są różne rodzaje do wyboru, do koloru. To się przeważnie je z takim chlebem. Nazywa się po egipsku eish. Herbata, chałwa, też przepyszna. Olej, więcej fety. To jest pasta z bobu, też bardzo popularne danie. Nazywa się ful. Często też można w takim chlebku zjeść. Ryż, tuńczyk, melony. Naprawdę warto melonów spróbować, bo są przepyszne. Tu jeszcze znalazłam sos tahini, to jest pasta z sezamu. Z kuchni widok mam taki, akurat zaraz będzie zachodzić słońce. Tutaj na pewno dużym minusem jest to, że pakują owoce, warzywa w wiele woreczków. Ja już mam takie swoje siateczki, więc staram się ich przyzwyczaić, ale akurat teraz zapomniałam. Tutaj jakieś, nie wiem, mirabelki, tak to się nazywa. A tutaj ogórki, pomidory, papryczki, limonki. Jak to się otwiera, to już tak pachnie. To jest bardzo, bardzo ostre. Należy uważać, bo ja się dwa razy już tak przejechałam, że paliło mnie cały dzień. Ręce, oczy i cała skóra. A limonki są też dobre do obiadu, albo można wycisnąć, zmiksować z wodą, cukrem i jest przepyszna lemoniada. Arbuz też chyba jest sezon, woda i to jest taka duża woda, ona jest do gotowania, ponieważ ta woda, która leci z kranu, ona jest ściągnięta z morza, więc w niej się nic nie gotuje. Tutaj na ulicach możecie spotkać bardzo dużo bezdomnych piesków. One raczej nie są groźne, jeszcze nie zdarzyło się, żeby któryś był jakiś nachalny. Przeważnie sobie odpoczywają w cieniu i tutaj jest akurat ich chyba 6, naliczyłam.
Niestety większość rodzin w Egipcie podróżuje bez fotelików, no my też teraz, bo nie mamy, ale znaleźliśmy sposób, tutaj zapięliśmy pasy, więc dzieci sobie grzecznie siedzą. Nie jeździmy też daleko, no a ruch na ulicach jest bardzo, bardzo niewielki, bo jesteśmy na środku pustyni. Wow, ale mają tutaj super klatkę schodową. Zobaczcie tutaj.
Faraon.
Pierwszy raz taką ładną widzę. Sabah al-khair. <laughs> Jesteśmy już u naszego kolegi, on mieszka na ostatnim piętrze. Jestem właśnie na dachu. Tutaj w wielu budynkach jest tak, że dach jest wykończony, żeby można było sobie przyjść, posiedzieć, zapalić sziszę, poopalać się, czy wywiesić pranie. Ten jest akurat bardzo ładnie wykończony, w takim innym stylu niż jaki widziałam i tam widać morze.
No hej, pokażę wam, co ciekawego widać. Marsaalam. <laughs>
<laughs> No dobra, nieważne.
Góra widać. Zobacz tam. To jest szkoła, druga szkoła. Tam jest targ. Tam dokładnie to jest masjid i tam meczet, za ten masjid jest targ.
Meczet.
I mało Marsaalam, bardzo mało miasto.
Witam Was kolejnego dnia z Egiptu, z Marsaalam. My właśnie zbieramy się i jedziemy do hotelu Blue Reef. Idziemy odwiedzić naszego kolegę Hasana. Kto był w Blue Reef, ten na pewno go zna, więc chodźcie z nami. To jest właśnie hotel Blue Reef. Tutaj są pokoje, a tam jest recepcja, restauracja i zaraz przejdziemy do strefy, gdzie są baseny. Co tam?
Dzisiaj na kolację będę jeść koszari. Pan mi naładował sporą porcję, chyba wie, ile potrafię zjeść. Jest tam makaron, ryż, soczewica, ciecierzyca, prażona cebulka i pyszne sosy czosnkowe i tu pewnie jakiś ostry. Bardzo polecam spróbować. Jest 12 w nocy, ja ledwo widzę na oczy, bo dzisiaj miałam bardzo męczący dzień, ale jeszcze stwierdziłam, że umyję wszystkie owoce i warzywa, bo Ahmed akurat wrócił z zakupów, a nie chciałam tego dawać z tym kurzem do lodówki, bo tutaj wszystko się bardzo kurzy. Tutaj mamy taki mini brzoskwinie, tutaj jest guawa, bardzo dobry owoc, fajny sok się z tego robi. Limonki, będę robić lemoniadę jutro, małe banany, melony przepyszne, no i oczywiście arbuz. Właśnie piję wodę z miętą i bardzo, bardzo dużą ilością limonki. Tutaj limonka jest nie dość, że tania, to jeszcze przepyszna, soczysta. No i owoce, teraz jest sezon na arbuza, melona, brzoskwinie, po prostu pycha. Troszeczkę brakuje mi mango i truskawek, ale inne owoce to wynagradzają. Dzisiaj gotuję rosół, bo jestem już tu ponad tydzień i zabrakło mi polskiego jedzenia, zatęskniłam. No i standardowo widoczek na góry. Bardzo relaksująco się gotuje z takim widokiem.
صور كلاب، ايوه صور براحتك.
Kolejny dzień, kolejne przygody. Nie no, żartuję, właśnie idziemy po kanapki. Ahmed akurat ma dzisiaj wolne, więc idziemy zjeść na mieście.
عم علي.
Przyjechaliśmy właśnie po kanapki z falafel i bakłażanem.
لا.
Ja zawsze tutaj lubię wszędzie chodzić rano, dlatego że tutaj jest w Egipcie tryb nocny, żyje się w nocy i rano tutaj nigdy nikogo nie ma, jak możecie zobaczyć, jest zawsze pusto i ja to najbardziej lubię, cisza i spokój. Co dzisiaj tu jemy?
Falafel.
Tylko?
Bakłażan, sałata i ziemniaki. Frytki.
Ziemniaki.